No do góry, tak! No mnie na dół przecież!
Poszła? Na łapa?
Poszła.
Nie trzyma dalej, nie?
To się nie trzyma na nakrętce. Czekaj, weź to.
Weź przedłużkę zdejmij.
Zagaś go!
Jaki problem nastąpił?
Daj cygaretę.
Proszę bardzo.
Co?
Co się stało?
No to samochód podniosłeś.
Bez sensu, nie? Ale czemu?
Bo łapy się od dołu, one od dołu jeszcze trzymają.
Jak kurwa?
W sensie, to ci wychodzi, nie? Ale nie uniesiesz go na tyle wysoko, nie?
A, bo ona się jest krzywo.
Tak, nie uniesiesz go na tyle wysoko, żeby on wyszedł. Trzeba od dołu.
Trzeba łapę od dołu odkręcić.
Tak.
Czyli od góry trzeba załapać z powrotem.
No.
Najlepiej. Tutaj masz te, macie te nakrętki, to zaraz to złapiemy. No żeby się nie zgubiły nakrętki bez sensu.
Mogę ten samochód? Albo nie od tej strony odkręcałeś. Już pomyślę.
No bo może najpierw jedną stronę, a później drugą.
No ja już tak chciałem sprawdzić sobie. A że już tu jestem.
On sobie chciał sprawdzić, rozumiecie to widzowie?
Co chciał sprawdzić?
In, inna ta.
Jaka?
Nie wiem.
Mógłbyś zobaczyć od tej strony.
Mniej, mniejsza.
Nie masz suwmiarki w ręku?
Chuja widzę tam. I była.
Co jest, chłopcy? Co się stało?
Trzyma. Ty masz siedemnastkę w ręce, a ja poszedłem szukać siedemnastki, debilu.
No bo kurwa czym odkręcałeś kurwa te łapy?
Myślałem, że ją wyniosłeś.
Wyjebie ich z roboty, nie?
I się pytam, czy iść kurwa szukać.
A co to? Wysprzęglik. A, i się rozjebał. A nie, nie rozjebał.
Wężyki się wygięły na pewno.
O kurwa, to są to od wspomagania. Ale chujnia.
Do góry najpierw.
Już nie trzyma, spokojnie. Teraz to już cofaj. Już nie trzyma, spokojnie.
Aj tam takie...
Wyrwało.
Takie coś tam.
Nie patrzcie na, na, na takie pierdółki, nie patrzcie tam.
A jak ładnie szło.
Się wstawić z powrotem.
No tu, tutaj kabelek wyrwało.
Od czego to jest w ogóle?
Tu był to no spokojnie wstawić, tylko zacisnąć tam złącze.
A to jest jakaś masa, kurwa. No, no zobacz, to jest tylko masa. To wyjebane w to. A z czego tak się tam... A, ze skrzyni olej wyjebało na ziemię. Ale to będzie jebania z wyciąganiem tego wszystkiego do malowania. Ja pierdolę.
To nie jest siedemnastka?
No to jest najgorszy moment.
czternaście.
Ja myślałem, że silnik to będzie tragedia wyciągnąć.
Hm? Nie wiem. Powoli.
Oj, kurwa, zcięło tam. Osiał wodę, kurwa.